Godzina 8:20. Zaczynają się pojawiać coraz wyraźniejsze obrazy, ale prawie bezbarwne, występujące zaledwie z czarnego tła. Przypomina to przekopiowane i wyblakłe następnie odbitki fotograficzne i z niedoeksponowanych klisz. Ktoś ubrany w szerokokordonowy kapelusz czarnego aksamitu wychyla się z włoskiego balkonu i przemawia do tłumu na dole. Skąd wiem, że ten balkon jest włoski? Nie mogę pojąć, ale wiem, to wystarcza. W ogóle charakterystyczną rzeczą przy wizjach pejotlowych jest fakt podpowiadania jakby przez jakiś tajemny głos, wychodzący z jakichś piwnic jaźni, znaczenia widzianych obrazów i uzupełniania tego, czego w samym obrazie nawet śladu nie ma. Ale to zjawisko wystąpiło u mnie tylko na początku uwyraźnienia się hipnagogów, a następnie czasami prawie w pełni działania preparatu doktora Ruyera, który działał o wiele słabiej, jak to już zaznaczyłem. Wtedy miałem dziwne wrażenie, szczególnie na początku seansu, że wiem o widzeniu rzeczy, których właściwie nie widzę, ale tym niemniej mógłbym dokładnie je opisać, tak jakbym je widział rzeczywiście. Jest to jedno z tych wrażeń pejotlowych, które niezmiernie trudno wyrazić słowami i jeszcze trudniej dać do zrozumienia czytelnikowi, o co właściwie chodzi. Obrazy łączą się w dziwne sploty z uczuciami muskularnymi, z czuciami wewnętrznych organów i tak powstaje nie dająca się rozplątać całość o niesłychanym, subtelnym nastroju ogólnym, która wymyka się wszelkiej analizie i rozsypuje w gruzy, w nieokreślony chaos przy najmniejszym wysiłku w celu jej skonsolidowania.
Tylko jakby jakaś lekka deformacja i to samej przestrzeni, a nie przedmiotów, i pewna niesamowitość rzeczywistości, słabo przypominający stan zatrucia kokainą. Tylko o ile alkohol i kokainę zaliczyć można do jadów realistycznych, potęgują świat, nie dając nastroju niesamowitości, o tyle pejot nazwałbym narkotykiem metafizycznym, dającym poczucie dziwności istnienia, którego w stanie normalnym doznajemy niezmiernie rzadko. W chwilach samotności, w górach, późno w nocy, w okresie wielkiego umysłowego przemęczenia, czasem na widok rzeczy bardzo pięknych lub przy słuchaniu muzyki, o ile nie jest to po prostu normalnym wrażeniem metafizyczno-artystycznym pochodzącym od pojmowania bezpośrednio samej czystej formy. Nareszcie stało się, a wszystko zaczęło się od małego złotego posążka faunowatego Belzebuba. Skąd wiedziałem, że to Belzebub? Nie wiem, nigdy się nie dowiem. Tajemny głos mówił tytuły obrazów, które gdybym w normalnym stanie widział, nigdy bym się ich znaczenia nie domyślił. Nagle rozdarła się zasłona i z ciemności wychyliła się ku mnie pierwsza wizja realna. To nie były już żadne hipnagogi, żadne płaskurki i złudy. To była nowa rzeczywistość. I do tego to poczucie, że teraz jestem zdany na łaskę i niełaskę narkotyku, że choćbym nie wiem co zrobił, nie powstrzymam tego prądu dziwacznych zdarzeń, który był przede mną w przyszłości.
A więc Belzebub. Nigdy nie zapomnę tego piekielnego wrażenia, gdy będąc zupełnie zdrowy na umyśle, z chwilą, kiedy nie patrzyłem na rzeczywisty świat, nie było we mnie prawie śladu niesamowitości, o której pisze Ruyer, i gdy zdawałem sobie dokładnie sprawę z tego, że mam silnie zamknięte oczy, zobaczyłem o jaki metr ode mnie małą rzeźbę ze szczerego złota, aż czułem jej ciężar, tak wycyzelowaną, wyrobioną, pichconą, że zdawała się być dziełem jakiegoś naprawdę belzebubicznego, zminiaturzałego Donatella, nie z tego świata, albo jakiegoś zeuropeizowanego Chińczyka, który całe życie swoje strawił na wykuciu tej jednej, jedynej rzeczy. I nagle Belzebub ożył, nie przestając być martwym złotym Belzebubem, uśmiechał się, strzygł oczyma i nawet kręcił głową. Mimo to dobrze wiedziałem, że to, co widzę przed sobą, jest tylko kawałkiem szczerego złota. Są w wizjach pejotlowych trzy gatunki przedmiotów: martwe, martwe ożywione i stworzenia żywe. Te dzieła są realne i fantastyczne. Rzeczywistość pejotlowa robi wrażenie na naszej oglądanej przez mikroskop. Oczywiście tylko co dokładności odrobienia. Pole widzenia jest początkowo małe, wizje zaczynają się mniej więcej w jego środku, ale jeśli się nie otwiera oczu przez czas dłuższy, to pole rozszerza się i czasem nawet prawie obejmuje zapejotlowanego, tak jak normalna rzeczywistość.